Ze mną Marcin Nowak, zdobywca 12 punktów w dzisiejszym spotkaniu. Dzisiaj jesteś w sumie najlepszym zawodnikiem w naszej drużynie, ale pewnie liczyłeś na zwycięstwo z tym swoim dorobkiem.
No tak, liczyliśmy na zwycięstwo w ogóle jako drużyna tuż przed meczem nawet. Co mogę powiedzieć? No, dałem z siebie wszystko. Dwa biegi nie wyszły po mojej myśli, gdzieś tam głupie błędy. Też w ogóle całej drużynie się takie głupie wpadki przydarzały, bo defekt Marka Lutowicza w biegu juniorskim czy taśma Wowy, no gdzieś tam kurde uciekały nam te punkty, co w końcowym rozrachunku no niestety przyniosło przegraną.
Na pewno wszystkim zabrakło tego waszego 5-1 z Edą, co dotychczas przewoziliście parę razy w ciągu meczu.
Myślę, że tak, no. No gdzieś tam kurde nie wyszło po naszej myśli, no ciężko jest mi na gorąco teraz powiedzieć o tym wszystkim, musiałbym na spokojnie obejrzeć ten mecz i wtedy na pewno mógłbym więcej powiedzieć na ten temat.
Czyli ciężko powiedzieć, czy to ze względu na tą przerwę, czy może tor po prostu był inny?
Nie chciałbym się bronić też tą przerwą, bo gdzieś tam startowaliśmy w różnych ligach zagranicznych, w różnych turniejach. Także ta jazda, ciągle kontakt z motocyklem była, no ciężko jest mi naprawdę powiedzieć na ten moment.
W takim razie mam nadzieję, że w play-offach z Opolem pójdzie nam wtedy o wiele lepiej, że w tym momencie dostaniemy się do tego awansu, żeby pójść ligę wyżej.
Też mam taką nadzieję i zapewniam kibiców, że będziemy robili wszystko, żeby tak się stało.
Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję również.
Ze mną Edak Smash, zdobywca 10 punktów i 2 bonusów. Dzisiaj można powiedzieć, że wliczając bonusy, byłeś tyle samo punktów co Marcin, ale niestety tym razem nie jeździli się tak dobrze parą, nie było tych 5-1, zabrakło tego w dzisiejszym meczu.
No, dzisiaj nie wygraliśmy dużo biegu, bo naprawdę dla nas trudny mecz. Ciężki, bardzo dobra drużyna dla nas przyjechała. No i szkoda, że nie wygraliśmy i musimy się teraz skupić na następny mecz i mam nadzieję, że w playoffach będzie lepiej.
A co Ci dzisiaj tak nie pasowało? Myślę, że jakbyś co zmienił, to byś mógł pojechać lepiej, że doprowadzić do tego zwycięstwa.
No, cały mecz coś tam szukałem zrobić na motorze, żeby lepiej było, bo czułem, że z tego motoru może wyciągnąć jeszcze więcej. No i w ostatnim biegu miałem czwarte pole i tam też ciężko było wystartować. Potem po pierwszym okrążeniu tam udało się mnie przedjechać tego Biereho, nie, <laughs> Bierę. No i ostatni bieg wygraliśmy, no i szkoda, no.
A jak się nastawiasz na play-offy znowu z Opolem?
Zawsze na 100%. <laughs>
Dasz siebie wszystko. Obiecujesz to kibicom?
Tak jest.
Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję bardzo.
Ze mną Mads Hansen, zdobywca 9 punktów. Mads, how you rate your today's score? You are third the best rider in your team.
Yeah, I think it's okay. I need the speed here in the two last heat, but Yeah, I think it was good here, so I enjoyed the track and all this, so it was perfect.
So the track wasn't too slick, too grippy for you, so you hoped for the better score.
I was okay the first 8 heat, was a little bit slicky here in the end, but it was my first time here, so it was great.
How you rate your opponent, I mean PSŻ Poznań, today was very tough.
Yeah, it was a tough race. Poznań have a really good rider with also, so it was a tough race, but yeah, was good.
So you are happy for today, a good meeting, some fun?
Yeah, it's really good. We have the playoff here next time, so it's a good practice to get the better to next time here, so it's perfect.
Yes, we will see each other soon again.
Yeah, we do this.
Thank you very much.
You're welcome.
Ze mną Kevin Wölbert, zdobywca 4 punktów i 2 bonusów. Kevin, die heutige Rennen endete mit einem Ergebnis 43 bis 47. Wie bewertest du dieses Treffen?
Ja, ist natürlich schön, dass wir hier gewonnen haben auswärts und ich denke mal, nach dem Punktestand treten wir nochmals an gegen Poznań in den Playoffs und ja, mit meiner eigenen Leistung bin ich natürlich nicht ganz zufrieden in den letzten 2 Wochen, aber das Team hat gewonnen. Jeder muss Punkte fahren, um am Ende zum Gewinnen und das war, denke ich mal, in Ordnung.
Ja, und in vergangenen Saison hast du hier 9 Punkte und einen Bonus erzielt. Heute sind es 4 Punkte und 2 Boni. Magst du hier rennen oder passt etwas nicht?
Ja, ich mag das schon, weil das eine recht lange Bahn ist, genauso wie in Deutschland, aber wie schon gesagt, die letzten 2 Wochen bin ich so ein bisschen am, ja, wie sagt man so schön, am, ja, Struggle with the Setups und ja, so ist das.
Ja, und lassen wir uns noch ein bisschen in der Zeit zurückreisen. Vor 3 Wochen hast du die Bronzemedaille der Deutschen Meisterschaft gewonnen. Bist du mit dieser Leistung zufrieden oder hast du mit etwas mehr gerechnet?
Zufrieden bin ich ehrlich gesagt nicht, weil damit fing das auf Deutsch gesagt Dilemma so ein bisschen an, so die letzten, ja, ich sag mal zwei, zweieinhalb Wochen, 3 Wochen und natürlich bin ich nicht zufrieden. Ich war bis zum letzten Laufpunkt gleich mit Martin und ja, hatte dann auch 1, 2 Fehler und ja, so ist das manchmal in dem Sport. Man kann nicht immer glänzen, sage ich so schön, und die letzten beiden Saisonen liefen mehr wie glatt bei mir, immer konstante Punkte und ja, jetzt gilt es natürlich, aus dem Loch rauszukommen und mal wieder zweistellig zu fahren, ganz klar.
Ja, danke schön.